I już za moment kolejny mecz naszej drużyny. Tym razem Tarnovia Tarnów, BKS Lublin. Czekamy na rozpoczęcie. Już chłopcy z naszej drużyny pomału przygotowywują się do gry. I na kolejny mecz wyjdziemy w składzie w bramce Dominik Mróz niezmiennie, dalej Wiktor Wadas. Nie będzie Wiktor Wadas, Adaś Fido, Filip Pancerz i z przodu mamy Kacper Wielgus, Łukasz Piszczek i
Zapraszamy na boisko numer 2. Ktoś zaspał?
Antek Zając. Drużyny BKS Bochni nie ma jeszcze. Przepraszam, BKS Lublin oczywiście. Nie ma jeszcze na placu. Czekamy, czekamy na przybycie drużyny z Lublina.
Jesteśmy 10 minut poza harmonogramem, także tutaj boisko proszę się nie sugerować. Boisko numer 1 czeka. Na dwójeczce już przychodzi BKS Lublin i rozpoczniemy kolejną rozgrywkę.
No, czekamy cierpliwie na drużynę z Lublina. I za momencik pierwszy gwizdek.
Zaczynamy!
I rozpoczyna się kolejny mecz.
Aha, czekamy, czekamy.
No. Czekamy chwilkę na rozpoczęcie.
Zaczynamy!
I rozpoczęliśmy mecz. Pancerz niedokładnie, tracimy piłkę. Niebezpiecznie tam pod naszą bramką, ale kontrolował to Dominik do Filipa, jest Kacper. Nie, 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 nic z tego. No, traci piłkę Kacper Wielgus. Niebezpiecznie, strzał na bramkę. Z ostrego kontra niecelny i Dominik zaczyna. <clears throat> Fido. W ataku drużyna z Lublina, bardzo dobrze sobie radzą, a teraz Wadas, przejmujemy piłkę, może teraz Zając traci piłkę, Antoś niestety, jest tam Fido, walczy o piłkę. Adaś dobrze teraz wywalczył piłkę i od bramki będzie jednak rzut rożny. Rzut rożny dla drużyny z Lublina. Niebezpiecznie dośrodkowanie, o, w boczną siatkę i Dominik zaczyna. Zagranie niecelne do Łukasza, teraz Filip też nie przegłówkował, ale jest Wiktor Wadas, jest Pancerz, Pancerz.
Dobrze, Filip. Może wyprowadzimy w końcu piłkę spod własnej pola karnego. Pancerz, długie zagranie. Tracimy znowu piłkę, niebezpiecznie pod naszą bramką. Wadas wybija piłkę. Walczymy o nią. Jest Filip Pancerz faulowany. Po raz kolejny. <clears throat> Kacper Wielgus przyjmuje piłkę, faulowany. Graj, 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 Kacperek. Gramy, zagranie, piłka jest Zając. Teraz Fido, Fido, dośrodkowanie, jest szansa, Piszczek, gol! 1-0, Łukasz Piszczek zdobywcą bramki. Wychodzimy. Długie zagranie, aut dla Tarnovii. Wadas do Wielgusa, Wielgus bierze piłkę. Idź, wyjdź bardziej do środka, brawo. Wielgus. Aj, tym razem nie siadła mu ta piłka, jak to się mówi. Dobrze, zablokował to Kacper, jest Filip Pancerz, Antek Zając, powalczył Antoś o piłkę, aj, lepsi obrońcy. No, może być niebezpiecznie pod naszą bramką, Wadas, dobrze. Pancerz szybciej, ale wciąż mamy szansę, no niebezpiecznie. Dobrze, teraz Fido świetnie ustawiony. Wyprowadza teraz piłkę, mamy przewagę 4 na 2. Dobre zagranie, za mocne do Antka. Szkoda tej sytuacji, była szansa na świetną kontrę. I już zaczyna drużyna z Lublina. <clears throat> Wprowadzają piłkę, walczy tutaj Kacper Wielgus. Jeszcze walczymy, powalcz Kacper. Długie zagranie będzie aut dla Tarnovii. Wyjdź mu Kacper już. I jeszcze raz. Wadas. Pancerz. No teraz błąd, ale naprawia Filip swój błąd. Teraz dobrze wrócił Antoś Zając, wybija tą piłkę. Przejdzie, przejdzie ta piłka. Dobrze Wadas w obronie i od bramki zacznie Dominik.
No, niedokładne teraz zagranie i broni Dominik, naprawia swój błąd. Niestety, 1-1. Jasiek Strzałkowski, no niedokładne zagranie, tracimy piłkę. Niebezpiecznie. Wadas zablokował. Dośrodkowanie. I broni Dominik. No, dużo szczęścia tym razem. Jednak rzut rożny. Dośrodkowanie. No, wybijemy tylko na chwilę. Fido zablokował strzał, dobrze. Drużyna Lublina teraz dobrze rozegrana. Może teraz powalczymy. Wyszedł tam Franio. Nie Franio tylko, to... Tak, Franio Leśniak walczył o piłkę, ale już w ataku drużyna z Lublina. Rozegrali tą piłkę, będzie niebezpiecznie pod naszą bramką. Dobrze, teraz Jasiu. Dobre zagranie. Aj, nie przejął tego Franek. Jeszcze szansa, Franek Leśniak. Strzela, broni bramkarz. Szansa, długie zagranie, niebezpiecznie. I łapie to Dominik do Adasia Fido. Fido traci piłkę. Niebezpiecznie. Fantastyczny powrót teraz Filipa Pancerza. Niebezpiecznie pod naszą bramką. I od bramki Dominik. Wielgus, Fido. Strata piłki, strzał obok bramki. Wadas. Wielgus. Wadas. Strata piłki i obok bramki strzał. Na szczęście.
Wadas. Fido. Może teraz Franio Leśniak. Jasiek Strzałkowski. Mamy szansę. Jasiek do Franka, a i niecelnie. I przejmują zawodnicy z Lublina. Dobrze wróciły, czy nie wrócimy? Niebezpiecznie. Strzał obok bramki. 6 minut do końca meczu. 1-1. Teraz Kacper Wielgus do Wadasa. I Zięba traci piłkę. Nie możemy wyjść. Faulowany był zawodnik. Faulowany był zawodnik BKS-u Lublin. Będzie rzut wolny w niebezpiecznej odległości. Niebezpiecznie strzał. Broni Dominik, dobitka, broni Dominik i jest gol. 2-1 dla drużyny z Lublina. O, jeszcze raz od środka grać! Wadas, Zięba. Strata. Będzie aut dla Tarnovii. Niespełna 5 minut do końca. No może teraz Kacper Wielgus wprowadza tą piłkę, zagrywa. Piszczek. Odzyskamy tą piłkę. Jest Kacper Wielgus. Świetnie teraz. Dobrze. Zięba. Zięba. Dośrodkowanie. Piszczek próbuje strzelać. Jeszcze próbuje strzelać. Jeszcze Franek i rzut rożny dla Tarnovii. No teraz błąd po raz kolejny. Dobrze wrócił Wiktor. Brawo Dominik, niestety nie odbił, ale piłka wpada do bramki. 3-1 przegrywamy z BKS-em Lublin. Czekaj na gwizdek! Piszczek. Wielgus.
No, niestety Franio traci piłkę. Teraz przejmuje ją Wiktor Wadas, ma miejsce, strzela. Broni bramkarz. Rozegrana piłka przez zawodników z Lublina. No, wychodzi Dominik, brawo. I tam do spółki z Wiktorem udało się wyprowadzić teraz Fido. Fido wprowadza tą piłkę. Jeszcze Adaś. No, może przejmiemy. Jest Łukasz do Fidy. Fido. Jeszcze mamy tą piłkę. I będzie out. Out dla Tarnovii. Piszczek, no. Do Wadasa. Wadas szeroko. Jest tu Wielgus, Mróz. Długa piłka do Zająca. Zając nie przejął. Ale jest jeszcze Wadas. My wyprowadzamy Fido. Zając, dobrze, powalczył Piszczek. I gramy dalej, gramy dalej, niebezpiecznie pod naszą bramką. Rozegrany będzie strzał, broni Dominik. Wadas. 1,5 minuty do końca meczu. Leśniak. Pancerz. Niedokładne zagranie w kierunku Piszczka, aut dla drużyny Lublina. Dobrze, tam Wadas wrócił. Wybija piłkę, ale jest pełna minuta do końca meczu. Przegrywamy 3-1. Faulowany tym razem Piszczek.
Pancerz będzie wybijał. Rzut wolny, długie zagranie na drugą stronę do Wielgusa. Wielgus, no. Faulował tym razem Kacper. Kacper, przeproś! No, upłynął już czas. Drugie zagranie. Jeszcze pozwala sędzia grać. I zakończył w tym momencie sędzia ten pojedynek. Przegrywamy 1-3. Za około godzinę kolejny mecz Tarnovii, tym razem z drużyną również z Lublina. Zapraszam serdecznie z Best Lublin za godzinę.